Po krótkiej przerwie po raz kolejny nam przesyłam Mirthwood, czyli symulator w sumie farmy połączony z symulatorem chodzenia po lesie i z symulatorem Skyrima w świecie bardziej 2D, nie wiem. Dobra, co mamy tu do roboty w ogóle, bo to jest bardzo ważne. Skromne początki, zbierz cebulę, dobra, dobra, gotuj zupę warzywną. Czy w takim razie moje cebule są już gotowe? Są. Rozumiem, że nie wyrośnie się po raz kolejny. Oczywiście, że nie. No nie, a to nie jest ready. Było podlewane? Tak, chyba nie trzeba w takim... No dobra, okej. <clears throat> Tak to robimy. Dobra, widzę, że jesteś głodny, byczku. Więc sobie zjedz to. Nie no, cebuli. Kurwa, te rodzynki trochę dużo dają. Nie ma co. Zmodyfikuj ścianę lub podłogę. I co mi to da, żeby to zmodyfikować? Zobaczmy, może lepiej zobaczmy, co ja muszę zrobić, żeby to zmodyfikować. Mam. Gustowna drewniana podłoga. No dobra, widzimy się, jak zbiorę drewno. Mamy 30 drewna. Ja zapomniałem jeszcze o jednej ważnej zmianie, ale chyba jej tutaj nie zrobię. Tak, będę musiał niestety wejść do menu. No, czyli na kolejny odcinek będziemy grali sobie już po angielsku. Gdyż po... To już? Aha. Jakie dekoracje? Ulepszenia? A przepraszam, jakie ja mogę dekoracje zrobić tego domu? Chyba że to. No ale niestety nie posiadam takowych rzeczy. No kurwa, fontanny se nie przypierdolę w środku domu chyba, nie? A czemu jesteś na mojej farmie? Kto cię tu wpuścił? No dobra, to w takim razie, gdzie jest jakiś crafting w tej grze? Nie gra człowiek chwilę, już nie wie, co ma robić. Czy jakbym sobie postawił, bo to jest warsztat, no dobra. W takim razie, czy coś z tego... Cholera wie. <clears throat> No dobra, może to na razie nie jest najlepszy pomysł, żeby robić tą misję akurat. No dobra, to pewnie jeszcze nie urosło, no oczywiście, że nie. Zawalony most. Wszyscy mieszkańcy Jasnego Dębu, no dobra. Poszukiwania Sybilli. A czy poszukiwania Sybilli są gdziekolwiek zaznaczone na mapie? Nie. Cień oczekiwań, czekaj na list. No dobra, super. Czyli w sumie na razie... Okej, ale to będzie pewnie... A chwila, bo pewnie muszę ustawić jako aktywne zadanie. Dobra, to jest tu, a to? To dalej nie pokazuje. No dobra. To niech będzie. Zawalony most. Przejdźmy się tam. Okej, jak coś to... Napotkaliśmy jakąś babę, która miała znaczek do gadania. Okej. O.
Miód, rumianek, czarny bez. Okej. Rzadki browar, no. Czy mi się wydaje, czy to jest po prostu brew, jako ten, że brew. Czytając to po prostu tak z polska. Bo tak mi się wydaje. Nie no, naprawdę, ten polskie tłumaczenie no jest dalekie od ideału. Naprawdę, to jest taki poziom szklanej pułapki. No dobra. Udało nam się dotrzeć znowu do Popieliska. Okej, czyli tam, gdzie chciałem w sumie dotrzeć. No dobra, i teraz to ja tu rozumiem, w sensie... O Jezu. Za głód. Daję tę cebulę, bo nic więcej oczywiście ze sobą nie wziąłem, bo po co miałem brać? Czy ja mam włączoną mgłę? Mam. No dobra, czyli to póki co nie ma, ale w takim razie... Jezus, 100 drewna na naprawę mostu? Coś tak żyć nie da, kurwa, tyle drewna marnując. Czy mi się chce teraz, w tej chwili? Bym się zastanawiał nad tym poważnie. O, tutaj mamy jakieś... Mogę... Ukradnij, to nie. Okej, to jest jakiś łepek. A, można sobie u niego kupić żarcie. Szlamus prześladowca. Co to jest w takim razie? To są zlecenia, zgaduję. A, rozumiem, że szlamus to jest slime w tym wypadku. No dobra. A tak by the way, ja bym sobie chciał na pewno kupić jakieś żarło. Kupmy sobie 3 gulasze z królika. Dobra, i to jest ten szlamus. Pokaż go. Okej, gdzieś tu. I co ja się tu dowiem w takim razie? O serio? Musieliśmy to aż tak zrobić? Okej. Punktacja szlamusa? Co? Gdzie on jest? Oj, oj, oj. Jednak FPS-y mnie nie lubią. No, nie ukrywam, że ta gra ma problemy z optymalizacją i to takie mega. Ten łeb gdzieś tu jest. Kurwa! Dobra, chyba musimy to... Da się go zablokować czymś? Mamy ziomeczkę. Dobrze, mordo. Zajebiście wyszło. Dobra, wracamy do tego naszego kolegi. Bo rozumiem, że...
Zaliczyło mi to. Co tu masz? Zardzewiały żelazny miecz. To są bardzo dobre rzeczy w takim razie. O kurwa. Nie no, na bogato widzę. Nie wiem, czy to był potwór na mój aktualny, że tak powiem, poziom, czyli już miałem żelazny miecz. Nie. Tak, to więc no. Myślałem, że jest lepszy. Myślałem, że mam coś delikatnie już gorszego, ale nie. <laughs> Ewidentnie nie. No dobra, ale to w takim razie jak szlamus sobie... Okej, Iwar. Iwar to był ten ziomek w tej karczmie? Matko bosko, no bo jak skoro już mi się udało nawalić typa, to może by się przydało odebrać nagrodę za niego przy okazji. Chyba że to, że ten typ mi pomógł, wiecie co, ja odnoszę wrażenie, że niestety, ale tak jest. Że jeżeli ja sobie pomogłem NPC-em, to teraz to jest Iwar. Nie chcę kraść. Mhm, porozmawiaj. No nie pierdol. I co, on się teraz zrespi w takim razie jeszcze raz? No bo jeżeli tak, no to sensownie w chuj bym powiedział. Jezus, przestań lagować, głupia gro. Ty, no ta gra jest... Aha! O nie, nie, ty nie jesteś zupełnie <laughs> na mój level, kolego. Dobra, nie, to nie było pytania w takim razie. Dobra, kochani, polećmy sobie na farmę. Dotarłem sobie, nie wiem, zapewne jak oglądaliście... O, tu mogę też spać. Dobra, jak oglądaliście pierwszą część Mirthwooda jeszcze z bety, bodaj... O Jezus, jakie lagi. Jeszcze z bety. O. Dobra, będzie co robić na odcinku chociaż. No i zbierzemy sobie jeszcze... Okej, jest to samo co w Stardew Valley, że pojedyncze rzeczy, w sensie są kropy, które są pojedyncze, jak cebula na przykład, i są też takie powtarzalne jak to. Dobrze wiedzieć. O, dawaj zupę warzywną. Jeszcze. Aha, jedną mogę? A, bo groszku mam za mało. Dostać swoje pierwsze plony. Super. Skromne początki. To rozumiem, że to już nam rozwiązało temat tego. No dobra. W takim razie ja bym się przespał. Dobra, bo teraz tak naprawdę dowiemy się trochę więcej o grze. Tylko tak, w takim razie. O, Quick Loot działa. Miło. A, bo Quick Loot w ten sposób. Dobra, to rozumiem.
Nie, żebym był zachwycony, ale rozumiem. Dobra, to teraz tak, musimy w takim razie, to jest to, tak, aktywne zadanie i to jest gdzieś tu, więc szybciej będzie mi się prawdopodobnie przedostać z tego obozu. Po prostu przejść przez las jak debil. I tak zrobimy. No nie będziemy grać mądrze w tą grę. No nie. Ja bym jeszcze bardzo chciał, żeby tu było na przykład coś takiego jak taki chociażby malutki, nie wiem, malutka strzałeczka w dół na przykład, w sensie tam, gdzie mamy iść. Bo wchodzenie po 30 razy w tą mapę jest czasami... Okej, już mi wyjebało to. Aktywne zadanie. Dziękuję. Jezus Maria. Pewnie tu mogę sobie tak na mega oddalić i tak to będę widział. No co tu mogę zabrać? Żywokost, czymkolwiek jest. Dobra, zielone ruiny. Jesteśmy tu, ma legendarne pióro. Dobra, łebku, gdzie jesteś? Powinieneś gdzieś tu być. Tam coś puka. Czy to u mnie? Oby nie. Nie no, słuchałem w słuchawkach niby, więc może nie. Kto puka? O! Łebku, gdzie jesteś? No przecież wtedy go znalazłem tak z bomby, nie? Au! Jak gryzie. Ten debil go nie może trafić oczywiście. Zresztą to drewno tak szczyla. Co tu jeszcze jest? Aloes. Superancko. No dobra, no tutaj jest to wejście do tych ruinek. Ach, dobra, tu cię mam, kolego. Ach, jesteś. Dobrze. Powiem ci historię. Dawno, dawno temu żył sobie Shrek. Okej, Warinowie, legendarna rasa z dawnych czasów. Co to ma ze mną wspólnego? Ty, Andrzej, jesteś Marinem! <laughs> Andrzeju. Okej. No dobra. Zejść na dół. No ostatnio w tych ruinach nie było nic, co chciało mnie zjeść. Więc mam dziką nadzieję, że tym razem też nie będzie. Jednak słyszę...
Dawaj, klej go tam. Zaraz on mnie wyklei. Ej, no zdążyłem! Bez jaj. Naprawdę zdążyłem. A hamuwa. Ej, no dobra, czyli... No bo ogólnie tak, jak za pierwszym razem grałem w tego Mirthwooda, w sensie w tą betę, o której mówiłem, tam nie było kurwa nic. W sensie była pusta grota, nie było żadnych przeciwników, więc nie powiem, widząc tego grotosnuja, jestem ciekawy, jak to się nazywa po angielsku, tak by the way. Że co tam się dzieje w takim razie? No dobra, zejdźmy do ruin znowu. Ale już było słychać, naprawdę było słychać z ambientu, że coś tu się święci. I że jest tu coś, co mnie nie lubi bardzo. No i rzeczywiście jest. Zgaduję, że będziesz miał full HP, prawda? Grotochuju. A nie! No! Bywa. Ale mi wkurwia ten system walki. Dobrze, jak uda mi się pokonać grotochuja, to do was wrócę.
5 hours later.
Dobra, udało się <clears throat> typowi nawalić. Teraz pewnie wyjdzie kolejny. Grotochuj. No to oddawaj miecza. Oddawaj fartucha. No przecież wiadomo, że jest tu kolejny. Jeszcze szczurów mi brakowało. Naprawdę. Tu będzie jeszcze jeden. Czy ja mogę ich bardzo sprytnie... Mogę wyminąć. A. I mi to gówno da. I właśnie się wpakowałem w pułapkę. Won! Dobra, zdupiamy stąd. Taka taktyka na przejście takich misji też jest dobra. Szczególnie, że nie spodziewałem się, że będzie aż tak miło w tych podziemiach. Odwal się! Chodzisz ty.
Jezus Maria. No dobra. Czyli jednak nie będzie tak łatwo, miło i przyjemnie w tej grze. Ale to też dobrze wiedzieć. Na początku myślałem, że te ruinki na początku, znaczy będą takie słodko pierdzące trochę, ale nie są. Więc przynajmniej teraz wiem, że będzie trzeba przyjść bardziej wykierowanym, żeby się tu bawić. Tak, mam relikwię, super. Mhm. Aha.
Relics and dark magic. Such things would have been dismissed as mere fantasy on the continent. Here, the very air feels enchanted, the land heavy laden with history and sorrow. Perhaps finding the relics will illuminate the past and reveal more about the Varren, your lineage. Yet much hinges on the word of the stranger.
Okej. Dziękuję, pani lektorko. Wracamy do naszego gospodarstwa, bo chyba możemy wykonać jeszcze jedną... Jezus Maria. Nie przestanę po prostu narzekać na to, jak bardzo... Czy jak bardzo, jak chujowo jest zoptymalizowana ta gra. Okej, mięso szlamusa może być mi potrzebne do wykonania jednego zadania, nasze wrażenie. Ale... Chcieliście dekorację? Ma ta dekorację. <laughs> Co mam z tego? Nic pewnie. Oczywiście, że nic. A 5 renomy, no to też fajnie. No dobra. Kochani, także udało nam się pójść do ruin. Udało nam się wykonać parę zadań w domu. Ulepszyć podłogę, udekorować dom, ugotować sobie zupkę. Popatrzeć sobie, jak głupie jest polskie tłumaczenie tej gry. I no, mam nadzieję, że póki co jeszcze się wam nie znudziła mi. Póki co, no, nie mam aż takiej motywacji, żeby w nią grać, ale od czasu do czasu mogę sobie odpalić, więc te odcinki nie będą jakieś mega regularne, ale będą. Dobra, zapisane. Także ja byłem Morsu, wy byliście wy, to był Mirthwood i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!